Bajka pod tytułem Zabawa w czyje to rączki. Zegar w pokoju rodziców wybił 11. godzinę. To był ulubiony zegar taty. Tylko on o niego dbał. Czyścił, ustawiał, jak było trzeba. Zegar zaś odwdzięczał się pięknym, tak twierdził tata, głębokim dźwiękiem co godzinę. Natalka, niedługo przyjdzie Patryk, wykrzyknęła z radości Tosia. Tosia i Natalka to dwie siostry. Razem z Patrykiem chodzą do tego samego przedszkola. Dziewczynki urodziły się tego samego dnia, czyli są bliźniaczkami. Wszyscy mówią, że są jak dwie krople wody. Różni je tylko jedno. Natalka urodziła się bez rączek. Ding dong, rozległ się dzwonek do drzwi. To pewnie Patryk, poczekaj, Natalka. Tosia, zanim zdążyła skończyć zdanie, już stała przy drzwiach. Mama otworzyła je. Cześć, Patryk. Dzień dobry, miło cię widzieć. Cześć, Tosiu. Dzień dobry pani, zwrócił się chłopiec do mamy. Tosiu, a gdzie Natalka? To tu w pokoju. Patryk z Tosią weszli do pokoju. Usiedli na kanapie przy Natalce. Cześć, Natalko, co słychać? Cześć. Tak sobie myślę, wiesz, jak to jest mieć rączki. Patryk przytulił Natalkę i cała trójka patrzyła na śnieżną białą ścianę, która była przed nimi, jakby w niej była ukryta odpowiedź. Wiem! Przerwała ciszę Tosia. Wstańcie na chwilę, muszę wyciągnąć z łóżka prześcieradło. Co ty kombinujesz? Zaraz zobaczysz. Tosia podeszła do ściany i przykryła się cała białym prześcieradłem. Hej, Tosia, wcale cię nie widać. To jak prawdziwe czary. Patryk, chodź tu z Natalką. Pomóż jej usiąść tyłem do ściany, a ty usiądź przed nią. Super pomysł! Natalko, to będzie tak, jakbyś miała swoje rączki, wyjaśnił Patryk. Tosia wyjęła spod prześcieradła tylko rączki i wyciągnęła je przed siebie, zastępując rączki siostrzyczki. Patryk, teraz zagramy w łapki.
W tej chwili do pokoju po cichu weszła mama i przypatrując się zabawie, nie mogła uwierzyć. Widziała Natalkę bawiącą się w łapki z kolegą. Tosi prawie wcale nie było widać. Dziewczynka wyjrzała spod prześcieradła. Mamo, bawimy się w nową, fajną zabawę. Widzę właśnie. Bardzo mi się podoba ta zabawa. Nie będę wam już przeszkadzać. Jak coś, to mnie wołajcie. Dobrze. A teraz zrobimy parę śmiesznych min, powiedział Patryk. Natalka, udawaj, że ziewasz. Tosia, przygotuj rękę. Śmiech dzieciaków rozchodził się po całym domu. Po pewnym czasie odezwał się Patryk. Musimy to pokazać w przedszkolu. Tylko tam nie ma białej ściany. Jest pomarańczowa. Ja mam w domu pomarańczowy kocyk. Super! Poza tym dzisiaj przyjechał mój wujek. Jest malarzem, ale nie ma rąk. Maluje ustami. Mówiłem mu o tobie, Natalka. Bardzo chciał cię poznać. Ustami? Chcę to zobaczyć. Chodźmy do niego, powiedziała Tosia. Musimy powiedzieć mamie, dodała Natalka. Mamo! Już idę, kochanie. Czy możemy iść teraz do Patryka? Dobrze, ale musicie wrócić, zanim będzie ciemno. Patryk mieszkał 3 domki obok. Zaczekajcie, mam coś do załatwienia. Więc wyjdziemy razem. Jasne, mamo. Po chwili byli już na miejscu. Tato, gdzie jest wujek? Przyprowadziłem koleżanki. Dzień dobry, dziewczynki. Wujek jest w kuchni. Wujku, to jest Natalka, o której ci opowiadałem, i jej siostra Tosia. Bardzo miło panie poznać. Czy to prawda, że maluje pan ustami? Pewnie. Chodźcie do pokoju, to wam wszystko pokażę. Chciałbym bardzo was namalować razem, ale nie wszystkich od razu. Dzisiaj może Natalkę. Zgoda? Cała trójka się zgodziła. Dziękuję. Teraz usiądź i postaraj się nie ruszać. To trochę niestety potrwa. Wszyscy z zachwytem patrzyli na wujka i na powstający obraz. Gotowe?
Zobaczcie, niesamowite. Wygląda jak zdjęcie. Prześliczne. A czy ja też mogę się nauczyć tak malować? Oczywiście, tylko musisz dużo ćwiczyć. Codziennie. Ja uczyłem się kilka lat malować ustami, a wcześniej przez wiele lat robiłem to rękoma. Wujek Patryka każdego dnia malował jedną osobę. Trzeciego dnia portret był już gotowy. Pięknie razem wyglądacie. Myślę, że damy obraz dziewczynkom. Ty i tak bardzo często tam jesteś. Zgoda? Zgoda. Fantastycznie. Dziękujemy. Następnego dnia Patryk przyniósł do przedszkola swój pomarańczowy kocyk i razem z dziewczynkami pokazał wszystkim nową zabawę. Dzieciom i pani przedszkolance bardzo się zabawa podobała. Mijały dni, tygodnie, miesiące, a Natalka codziennie malowała. Coraz piękniej. Pewnego dnia w przedszkolu była wystawa. Znalazły się na niej też prace Natalki. Nie zabrakło wujka Patryka, który patrząc na obraz dziewczynki mówił krótko: to jest piękne, masz talent. A ty wiesz już, jaki masz talent?